Teraz pokażę Wam to moje miejsce pracy. Jest to takie miejsce pracy z płyty O S B, najzwyklej pomalowanej. Tutaj mam oprawę, oświetlenie. To jest nowo zdobyty dzisiaj O K J. Nie będę go otwierać, bo jest gorący po długim czasie świecenia. On gdzieś... nie tu. Tutaj ma naprawione to klejem na gorąco, bo się za uchwyt ułamał. O, nie wiem, czy będzie to widać. No nie będzie widać. No się boczek ułamał i już było tak. Świetlówka to jest najzwyklejsza pila Cool Daylight. Tutaj mam O K J. On ma fajny zapłon. O. Tutaj jest O S osiemnaście. Świetlówka to jest F S L z kosza na śmieci. Oczywiście dobra. No nie no. Co jest? No nie no, już to jest... O. O, dziwny zapłon miała. O. No tutaj mam ściągacz do izolacji. Młotek, śrubokręt, nożyczki. Śrubokręty, których najczęściej używam, i szpachelka. Takie narzędzia, na które już nie ma miejsca. Skrzynka ze wszystkim. Oprawka, która służy jako pojemnik na, yy, na różne rzeczy do pisania. O. Na przykład z najciekawszych rzeczy to lampa rtęciowa Polamp L R F E U. Tak skaszę to. O. Rurka pompowa jej lata i gwint jest umocniony klejem. O. To jest moje O R Z trzy K E U, bo mam, bo jeszcze filmu nie ma. Tutaj taki miks z wszystkiego. O, tutaj na przykład L E D z dwa tysiące piętnastego roku. O, tu jakiś dół od pędzla. Tutaj kosz na śmieci, a tutaj na miedź. Podróbka miedzi ze statecznika Philips. O, tutaj taka lampa jest. No to jest najzwyklejszy ledzik, o, fajny efekt jest tam. A, i to jest nieprzemyślane, bo a, ja coś tutaj pokażę. O, to kosztowało trzynaście złotych. Ani tutaj nie ma porządnej dziury na kabel, żeby wprowadzić, jak wystaje ze ściany, a jak już bokiem, to nie wiem gdzie. Ja tu musiałem taką dziurę zrobić, żeby kabel wyprowadzić. Jest trochę bez sensu. Można co najwyżej tędy, tylko że taki kabel tam się nie zmieści. Żarówka to jest taka setka yy, ciepła. Taka oprawa trzynaście złotych kosztowała.
O. Dobra, dyndająca żarówka. Wsadzony jest kompakt Briluma. Może mam od niego pudełko. O, coś takiego. A tutaj tego moja szuflada. To, to jest, są działające żarówki z kosza, chyba nowe, a to samo pudełko też z kosza. Tutaj moje lampy wyładowcze. No. I tak, tutaj D sto P F A z T dwanaście, bo te, też działająca i też z kosza na śmieci. Hmm, szybko odpaliła. To jest dwudziestka pila, Daylight. Tutaj tak, O S dwadzieścia sześć i rzadki starter Polam, K S sto trzynaście i O S sto trzynaście. I tak, góra to jest taki magazyn. Tutaj mam pudełko po świetlówkach trzydzieści sześć watów, jest ich tam sześć sztuk. Z wierzchki mam, o, takie coś. Nie wiem, do czego to służyło. Pewnie to wierząca oprawka. A właśnie, jeśli to jest od jakiejś oprawy i ktoś wie od jakiej, to pod jakimś filmem moim proszę mi napisać. Tylko takie napisy na tym są, jeśli to ma w czymś pomóc. No i tu jest coś po rusku napisane, więc to chyba coś ruskiego będzie. O kurde, wkręty mi się przebiły. No to muszę coś, jakieś inne dać. Bo dzisiaj zrobiłem zmiankę, bo ja, ja to dzisiaj zdobyłem za darmo tego O K J. Bo, y, musiałem w nim wymienić statecznik i świetlówkę. Był osram, rozbijanie już jest na kanale. Był rozszczelniony, bo statecznik był spalony. O, taki mini model. Jeśli ktoś o, już wie, z, z jakiego filmu to jest, to niech ktoś mi napisze z jakiego. A, to jest film od jakiegoś elektromontera i nie jest polskie. Jak ktoś wie, to można my, niech pod jakimś filmem mi napisze, z jakiego to jest. To gdzieś tak było. O. No, coś takiego mam. Tutaj mam tak, instalację, jeśli to kogoś interesuje, to tak, tutaj jest taka najtańsza możliwa puszka natynkowa. Tutaj już mi zabrakło drutowego kabla, więc jest ten yy, linkowy. Tu jest taki, to jest do O K J i O K J ma tutaj włącznik. Tak, tutaj jest gniazdko i to gniazdko jest dobre. A jeszcze dzisiaj tu było gniazdko, ale miałem taką oprawę i nie miałem co z nią zrobić, a bo wcześniej była tylko jedna oprawa, dokładniej to ta. Potem, do, potem doszła ta, potem tą zamieniłem na tą, no i wtedy były dwa i ta mała, bo na początku miała być na osiemnaście watów inna tam i ona miała mieć włącznik, no ale ta miała, no to ten włącznik już nie miałem, już był podpięty, no to nie, żeby nie robić problemów, to przydzieliłem do tej i ta miała osobne, a teraz mam O K J, a że O K J nie ma nigdzie wbudowanego włącznika, to tym się wyłącza, a ta ma wbudowany, to ta jest tym kablem, co był wcześniej o, od tej oprawy, a najwcześniej od tej, jest podłączona ta i ona ma tutaj włącznik.
A, a tu było gniazdko, bo wcześniej tam, jak miałem tylko jedną oprawę, bez przeróbek, to stąd szedł jeszcze kabel do tego gniazdka i miałem dwa gniazdka, ale że tam już nie miałem kabla, to zamontowałem tu taką oprawę i ona jest teraz na wkładanie tam. No, lampka z izolatora. No, to, to będzie w następnym filmie. No i to w sumie na tyle.